Brawo.
Szybciej, szybciej, tempo, tempo za późno za mną.
Nie wyszło?
Tak, nie, chciałem go nabić tak chamsko.
Siadamy, siadamy, siadamy. Olimpia niezwyciężona, tyś mistrzem Polski jest.
Tak, to fart bramkarz takiego, a wszystko w niego leci.
Czemu nie gram na narodowym, tylko gram jakieś kurwa etapy? My wszystko wygraliśmy.
No już powinniśmy grać kurwa z Ległą dzisiaj w finale.
Nie wiem. No właśnie nie wiem, pojebali, pojebali se kostkę.
No, zobacz kurwa prosimy, też niebiescy kurwa jak Lech człowieku.
Pomylili se chuj.
Normalnie, Lech Poznań jesteśmy.
Jesteś kurwa Benek Stolarz.
Czajcie, że ten hiszpański jak teraz była kolejka w tygodniu, nie?
Kolejorz, kolejorz.
No.
I tam byli tacy goście, co dostali kartki tak, że im wychodziło zawieszenie, nie? Ale kurwa komisja powiedziała, że oni się przez jeden dzień nie zbiorą i oni sobie normalnie mogą grać dzisiaj.
Żal!
Kurwa komisja nie zdążyła zabrać na zawieszenie.
No patrz!
Dobra piła jest!
No!
Ja pierdolę. Brawo Miki!
W, kurwa w czwartek przyjechał, kurwa.